JABŁUSZKO I ŁUPINKA. Bajka włoska. Byli raz mąż i żona, wielcy państwo. Chcieli mieć dziecko, ale nie mieli. Pewnego dnia ów pan spotyka na drodze czarownika. Powiedz mi, panie czarowniku, pyta go, co mam zrobić, żebyśmy mieli dziecko? Czarownik daje mu jabłko i powiada. Daję zjeść żonie, a za 9 miesięcy urodzi się piękne dziecko. Mąż wraca do domu z jabłkiem i daje je żonie. Zjedz to jabłko, a będziemy mieli piękne dziecko. Tak mi powiedział czarownik. Żona uradowana zawołała służącą i kazała jej obrać jabłko. Służąca obrała jabłko dla pani, a sobie zostawiła łupinkę i potem ją zjadła. Pani urodził się syn i tego samego dnia urodził się syn służącej. Syn służącej był rumiany jak łupinka, a syn pani biały jak miąższ jabłka. Pan zatrzymał obydwóch jako swoich synów. Kazał ich razem chować i razem posyłać do szkoły. Jabłuszko i Łupinka, podrósłszy, kochali się jak bracia. Pewnego dnia usłyszeli na przechadzce o córce pewnego czarownika, pięknej jak słońce, ale której nikt nigdy nie widział, bo w ogóle nie wychodziła z domu i nawet nie wyglądała przez okno. Jabłuszko i Łupinka kazali sobie zrobić wielkiego spiżowego konia z pustym brzuchem i ukryli się w środku z trąbką i skrzypcami. Koń szedł sam, bo oni poruszali kółkami. Dojechali tak pod pałac czarownika i zaczęli grać. Czarownik wygląda, widzi spiżowego konia, który sam gra, i każe go wprowadzić do domu, żeby córka miała zabawę. Córka bardzo się ucieszyła, ale kiedy została sama ze spiżowym koniem i zobaczyła, że z niego wychodzą Jabłuszko i Łupinka, bardzo się przelękła. Nie bój się, rzekli Jabłuszko i Łupinka. Przyszliśmy zobaczyć, jak piękna jesteś i jeśli chcesz, żebyśmy sobie poszli, to zaraz odejdziemy. Jeśli jednak nasze granie ci się podoba i chcesz, żebyśmy trochę pograli, to potem wrócimy do naszego konia i wyprowadzimy go tak, że nikt nie spostrzeże, iż jesteśmy w środku. Grali więc i zabawiali się i w końcu córka czarownika nie chciała ich puścić. Jeśli pójdziesz ze mną, rzekł jej Jabłuszko, to zostaniesz moją żoną.
Córka czarownika przystała na to. Wszyscy troje ukryli się w brzuchu spiżowego konia i ruszyli w drogę. Ledwie wyjechali, wraca czarownik. Woła córkę, szuka, pyta odźwiernego. Ani śladu. Wtedy zrozumiał, że jest tu zdrada. Rozeźlił się, wyszedł na balkon i rzucił na córkę trzy klątwy. Niech spotka trzy konie, siwego, kasztana i karego. A że podobają jej się siwe, niech skoczy na siwego i niech ten siwy ją zdradzi. Jeśli nie, to niech spotka trzy pieski, białego, rudego i czarnego. A że podobają jej się czarne, niech weźmie na ręce czarnego i niech ten czarny ją zdradzi. A jak nie, to w noc, którą pójdzie spać z mężem, niech przez okno wejdzie wąż i niech ten wąż ją zdradzi. Kiedy czarownik rzucił te trzy klątwy z balkonu, drogą poniżej przechodziły trzy stare wróżki i wszystko słyszały. Wieczorem wróżki, zmęczone długą podróżą, zatrzymały się w gospodzie i ledwie weszły, jedna z nich rzekła: Patrzcie, jest tutaj córka czarownika. Nie spałaby tak spokojnie, gdyby wiedziała o trzech klątwach, jakie rzucił na nią ojciec. I rzeczywiście na ławce gospody spali Jabłuszko, Łupinka i córka czarownika. Prawdę mówiąc, Łupinka właściwie nie spał. Czy to dlatego, że nie mógł usnąć, czy też dlatego, że wiedział, że zawsze lepiej jest spać z jednym okiem otwartym. I wszystko słyszał. Słyszał więc, jak jedna z wróżek rzekła. Czarownik rzucił klątwę, żeby spotkała trzy konie, siwego, kasztana i karego, i żeby skoczyła na siwego, który ją zdradzi. Ale, dodała druga wróżka, gdyby ktoś uprzedzony uciął natychmiast koniowi łeb, to nic by się nie stało. A trzecia wróżka dodała: a jeśli ktoś to powie, obróci się w marmur. Potem czarownik rzucił klątwę, rzekła pierwsza wróżka, żeby spotkała trzy pieski i wzięła na ręce jednego, który ją zdradzi. Ale, rzekła druga wróżka, gdyby ktoś uprzedzony uciął natychmiast pieskowi głowę, to nic by się nie stało. A jeśli ktoś powie, obróci się w marmur, rzekła trzecia. Potem rzucił klątwę, żeby w pierwszą noc, kiedy będą spać z mężem, wszedł przez okno wąż, który ją zdradzi. Ale gdyby ktoś uprzedzony uciął wężowi głowę, to nic by się nie stało, rzekła druga wróżka. A jeśli ktoś to powie, obróci się w marmur.
Tak więc Łupinka dowiedział się o trzech strasznych tajemnicach, których nie mógł zdradzić, jeśli nie chciał obrócić się w marmur. Nazajutrz ruszyli dalej i dojechali do stacji pocztowej, dokąd ojciec Jabłuszka wysłał naprzeciw nich trzy konie. Siwego, kasztana i karego. Córka czarownika natychmiast skoczyła na grzbiet siwego, ale Łupinka szybko dobył miecza i uciął koniowi łeb. Co ty robisz? Czyś oszalał? Wybacz, nie mogę ci powiedzieć. Jabłuszko, ten Łupinka to człowiek o złym sercu, zawołała córka czarownika. Nie pojadę z nim dalej. Ale Łupinka powiedział jej, że uciął koniowi łeb w chwili, gdy stracił rozum i poprosił ją o przebaczenie. A ona w końcu mu przebaczyła. Dojeżdżają do domu rodziców Jabłuszka i naprzeciw wybiegają trzy pieski. Biały, rudy i czarny. Córka czarownika chce wziąć na ręce czarnego, ale Łupinka wyciąga miecz i ucina mu głowę. Niech ten szalony i okrutny człowiek idzie zaraz precz od nas, krzyczy oblubienica. W tej chwili nadchodzą rodzice Jabłuszka. Witają syna i jego oblubienicę z radością. A dowiedziawszy się o zatargu z Łupinką, tak się za nim stawiają, że oblubienica przebacza mu znowu. Ale podczas obiadu, pośród ogólnej wesołości, jeden tylko Łupinka siedział zamyślony na uboczu i nikt nie mógł od niego wydobyć, co go gnębi. Nic mi nie jest, nic mi nie jest, powtarzał. Ale wyszedł przed wszystkimi, mówiąc, że jest śpiący. Zamiast jednak udać się do swego pokoju, poszedł do sypialni nowożeńców i schował się pod łóżkiem. Małżonkowie kładą się do łóżka i zasypiają. Łupinka czuwa, słyszy, jak tłuką się szyby i widzi, że do sypialni włazi ogromny wąż. Wtedy wyskakuje spod łóżka, obnaża miecz i ucina mu głowę. Na hałas budzi się żona Jabłuszka, widzi przed łóżkiem Łupinkę z zdobytym mieczem, nie widzi węża, który już znikł i krzyczy. Morderca! Morderca! Łupinka chce nas zabić! Dwa razy już mu przebaczyłam, a teraz zapłaci za to życiem. Łupinkę chwytają, wtrącają do więzienia, a po 3 dniach ubierają śmiertelną koszulę, by wyprowadzić go na powieszenie. Tak czy siak musi umrzeć. Prosi więc tylko o łaskę, żeby przed śmiercią mógł rzec kilka słów żonie Jabłuszka.
Pamiętasz? Pyta Łupinka. Jak zatrzymaliśmy się w gospodzie? Pewnie, że pamiętam. Kiedy ty, jabłuszko, spaliście, weszły trzy wróżki i powiedziały, że czarownik rzucił na swoją córkę trzy klątwy. Ma spotkać trzy konie i dosiąść siwego konia. I ten siwy koń ma ją zdradzić. Ale powiedziały, że jeśli ktoś się gotów znaleźć, uciąć koniowi łeb, wtedy nic się nie stanie. A kto to powie, obróci się w marmur. Kiedy Łupinka wyrzekł te słowa, nogi zamieniły mu się w marmur. Żona jabłuszka zrozumiała. Dość, dość na miłość boską, krzyknęła. Nie opowiadaj dalej. A on na to. Tak czy tak muszę umrzeć. Chcę, żebyś wiedziała wszystko. Trzy wróżki powiedziały także, że córka czarownika spotka trzy pieski. Opowiedział jej o klątwie z pieskami i skamieniał aż po szyję. Rozumiem już, biedny Łupinko, przebacz mi, nie opowiadaj dalej, błagała żona jabłuszka. Ale on resztką głosu, bo gardło miał już z marmuru i bełkocząc, bo i szczęki stawały się już marmurowe, powiedział jej o klątwie z wężem. Ale kto to powie, obróci się w marmur. I zamilkł, marmurowy od stóp do głów. Co ja uczyniłam? Rozpaczała żona jabłuszka. Ta wierna dusza jest zagubiona. Chyba że... Tak, tak, ocalić go może tylko mój ojciec. I wzięła papier, pióro i kałamarz, napisała do ojca list, prosząc go o przebaczenie i zaklinając, by do niej przyjechał. Czarownik, który za córką świata nie widział, przyjeżdża, co koń wyskoczy. Ojcze, mówi córka, ściskając go, proszę cię o łaskę. Spójrz na tego biednego młodzieńca z marmuru. By ocalić mi życie od twoich trzech klątw, obrócił się w marmur od stóp do głów. A czarownik wzdychając. Z miłości do ciebie, rzekł, uczynię i to. Wyciągnął z kieszeni flakonik z balsamem, potarł nim łupinkę i łupinka podskoczył. Z krwi i ciała jak przedtem. I tak, zamiast powiesić go pod szubienicę, powiedzi go w triumfie do domu z muzyką i śpiewem. Wśród wielkiego tłumu, który krzyczał: Niech żyje Łupinka! Niech żyje Łupinka! Dwie dziurki w nosie i skończyło się. Jeśli się wam podobało, zapraszam was, subskrybujcie kanał Poczytaj mi Prosie, tutaj na YouTubie. W prawym dolnym rogu czerwony napis subskrybuj. Na nosie. Zapraszam was także na Facebooka, naturalnie Poczytaj mi Prosie. Lajkujcie i komentujcie. Hej!